Sopot, plaża przed sezonem, jeszcze dosyć pusta. Molo czeka. Tam się jakiś mors kąpie. Proszę Państwa, w takim miejscu normalny turysta musi albo się zawrócić, albo iść tam do mostku. A turysta nienormalny podwija nogawki i wchodzi. A tam już czeka wrona szara na turystę. Łabędzie na plaży w Sopocie. Chodzą krokiem łabędzi. O ile kawek. I wrony szare. Wrony nad morzem. I kawki. Ile gołębi. Pani karmi gołębie i łabędzie. Warszawski słoik. Ten słoik przyjechał tutaj ze mną do Trójmiasta prosto z Warszawy. Mam takich słoików osiem. Słuchajcie, jak trzeszczą te pale, bale czy fale. Ochroniarze sopockiego molo. Przecież nie ma żadnego sztormu. Normalna pogoda.
Popatrzmy jeszcze na tą pustą plażę. Latem będzie tu nie do zniesienia. I nie ma oczywiście Sopotu bez molo, więc kończymy ten filmik widokiem na molo.